Witajcie! Tu znów ja. Dziś wam filmuję na łonie natury. A dziś kręcę ja, a nie Filip, bo mój kolega właśnie będzie grał w mojej roli.
Witam Was, drodzy Facebookowicze i YouTubeowicze. Dzisiaj, jak Państwo widzicie, jesteśmy na pięknym łonie natury, gdzie otacza nas, oczywiście otaczają nas drzewa. Przepraszam za kamerę, kamerzystę filmującego. Tu oto mój rower. Aha, i tu jeszcze pokrzywy nas otaczają, a skocznie zaraz filmuję. Oto jest mój rower. Tutaj normalnie Magnum. Tutaj błotniki, wszystko jest. Taki rower, kolor zielony, to widać na zdjęciach. O, jest bidon. Proszę się odsunąć. A tu jest rower kamerzysty, czyli Kacpra Równickiego.
No właśnie chyba. Tak.
Dobrze, to jak wspomniałem, tutaj pokażemy Państwu skocznię. Chodź za mną.
Nie, proszę pana, proszę niech pan weźmie już od razu rower i pan pokaże, na co pana stać. <laughs>
<laughs> Pana.
Nie, to ja pana proszę.
Idziemy.
Nie no, chodź.
Idziemy.
Chodź tylko.
Ej, nie ma. Tutaj proszę. Skocznie filmuje mnie. Czekaj, czekaj, stój, ja pójdę przodem. Proszę bardzo.
A ten nic nie pozwala.
Tutaj jest pierwsza wyskocznia. Tu, dobra, chodzimy. Chodźmy, chodźmy.
Idźmy, idźmy. Oj, uważaj, żebyś się nie zabił.
Tutaj jest spokojnie po wyskoczni.
I tu są pokrzywki, takie piękne, które mogą bardzo człowieka pokuć.
Zaraz. Duża, ostra, to patrzcie, mega normalnie wspinamy się na... Czekaj.
<laughs> Może lekko pomogę koledze. Dobrze.
Dobra. Tutaj mamy też, jesteśmy na szczycie skoczni numer 2, 1 od tej, od tyłu. I tu schodzimy z tej skoczni i teraz tutaj normalnie wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy,
Tak. Dobrze. Ja umiem.
wchodzimy.
Tak?
Jest piękne łono, otwarte łono natury. Zapraszamy. Tu pokażę piękne widoki. Tu, tu.
Idę.
Oto proszę bardzo.
Może pana rękę nie zasłanię.
Widzicie Państwo, nasze Ząbkowice są piękne, pięknie do podziwiania dla turystów.
Przepraszam. Tak. I zapraszamy Ząbkowice Śląskie 57 200.
Zapraszamy.
Mamy Krzywą Wieżę, zamek i dużo innych.
Nie.
Co? Co?
Nie. Ła, ła.
Ładna dziś pogoda.
<laughs> Tak.
Tam filmuj tam.
Dobrze. To niech pan już idzie po rowerek i niech tu pan przyjedzie.
Ale proszę sfilmować skocznie. Proszę sfilmować.
Ała! Przepraszam, gdyby było coś niejasne, to my się śmiejemy, ponieważ mojego kolegę...
Sfilmuj Ała!
Nieważne co?
Proszę tutaj sfilmować skocznie.
Po prostu miał wypadek i to tam.
Ała. Piękna dziś pogoda. Dobrze, idziemy. Proszę mnie kamerować.
Dobrze, niech...
Oto schodzę ja.
Ja patrzę tam.
Idziemy, idziemy. Dobrze. Jeszcze.
Ała! Pokrzywy! Cicho! Nasi widzowie zaraz umrą chyba.
Bardzo się wystraszyłem, jak kolega poparzyły pokrzywy. Idziemy. Idziemy. Nie tak szybko. Idziemy. Ja schodzę.
Tu mamy inne.
Idziemy tu, tak. Idziemy, idziemy. Idziemy.
Ła, czekaj, bo mnie kuje.
Idziemy, idziemy.
Jeżeli jakoś źle trzymam kamerę, to sorry, ale no po prostu.
No jak sorry, jak to musi być najlepsze wykonanie dla naszych internautów.
Dobrze, Filip.
Weź mi, odejdź stąd.
Poczekaj!
Odejdź mnie stąd.
Zobaczmy na Filipa Zielonki.
Odejdź mnie stąd!
Zobaczmy na Filipa Zielonki twarz. Czekaj, no Filip.
No ała, moja noga! Idziemy.
Mógłbyś tak właśnie nie śmiać jak baba? Czy nie?
Czy ja się męsko śmieję?
Nie no, bardzo! <laughs> Tak się śmiejesz.
A ty to co? Może lepiej.
Ja tak!
Dobrze, zapraszam naszych widzów na oglądanie. Tutaj jest droga. Tam jest, czekaj, widać. Tam, o, jak widzę, tam.
Widać twoją rękę na razie, wiesz?
Czekaj, tam, tam.
Widać twoją rękę. O.
O, a dokładniej tam. Czekaj, tam jest droga.
<laughs> Ja pokażę, o dokładnie tak.
Droga. Chodźmy, dokładnie zobaczmy to.
Jakby to jakoś inaczej wyglądało.
Pies.
Oj, i piesek. Widzicie pieska? I pójdziemy dalej. Dobra, chodź. Ja się nie boję tego pieska.
Nie boisz się?
No a co to są te lesy, czy jakoś tak?
To nie Lessi.
No to te takie. No.
Następny. To nie jest Lessi.
To już nie wiem. A tam co ty tam się boisz psów?
Przepraszam. Tamten też nie było.
Dobra, trudno, no.
Dobra, tu stoimy.
Dobra, on poszedł, on jest na smyczy. On jest na smyczy, chodź. Chodź, Boże. No niestety, przepraszam, że macie mojego aktora takiego boi dupę, ale no niestety dał dupy tutaj po prostu. Dał dupy i już. Dobra, ja was odprowadzę.
Panie kamerzysto,
Ja prowadzę. Tu mamy takie coś, że dwie osoby siadną, no, to nie wiem w ogóle do czego to jest, ale nie wiem.
Proszę tu na mnie skierować kamerę.
Nie zamierzam się dowiedzieć, tak?
Dzień dobry. Właśnie wróciłem
Służby wojskowej, tak?
stamtąd.
Tak?
Czekaj, bo
Dobra, ho. Dobra, no to...
nieproszeni goście idą.
Dobrze.
Czekaj, proszę mnie sfilmować.
No to idź, Boże.
Przepraszam, przepraszam. Widzicie właśnie państwo.
Kamera się pod ciebie nie będzie ustawiać, to ty się ustawiaj pod kamerę.
Słuchaj, tu jest, proszę, piękne łono natury. Widzicie państwo, piękne. A tu są pokrzywy. Widzicie, nasz park narodowy jest piękny.
Nie no, piękny.
Piękny. Ła.
O, no co jest? Co jest film?
No
Film, co jest?
Ła.
Co cię boli?
Nic.
To dobrze. Mam nadzieję, że wszyscy obejrzą ten film na łonie natury. Jeszcze raz tylko wam pokażę. Jak musicie niestety głowę tak skręcać, to przykro mi, ale jeszcze nie wynalazłem programu do tego. Nie? No. No. Odsuń się, zasłaniasz rower. Odsuń się, mówię!
Czekaj.
Głuchy? Sorki, sorki. Ale... Co? O, no i to jest mój. Niestety. Ale...
Możesz nakręcić mojego też?
Rower.
Bardzo bym cię prosił.
<laughs> Dziękuję, dobrze. Ten Magnum.
A tu sfilmuj Shimano 21 Speed. No filmuj to no.
Aż 21 na godzinę pojedzie, bo później się rozpada.
A bros, proszę pana? A bros?
Ale przynajmniej ja na niego nic nie zapomniałem, tylko wygrałem w konkursie.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Przestańmy to. Nasi widzowie chyba ogłuchną naprawdę.
Nie mogę jeździć na rowerze.
Przejedź się, proszę bardzo.
<laughs>
Proszę się przejeść. I usiądź na siodło.
Oła!
Oj.
Ła! Au!
Tak, proszę.
Ła!
Jedź.
Ej, widzicie?
No niestety boli dupa.
Patrz na tylne koło.
Dałeś dupy. Wale!
Daj na tylne koło. Jak widzicie państwo, sprzęgło niewyregulowane.
W ogóle.
Dobra.
Ale rwie się, no dawaj, przejedź się. Wyjedź pod tą górę! Przepraszam, ale ja nie mogę się przestać śmiać. Ja bardzo przepraszam. Sorry za drgania.
No chodź! Jak widzicie, kolega już nie może jeździć. Jeszcze jedno. Proszę pan, dlaczego pan nie chce jeździć?
Ponieważ.
Dobrze, my się już możemy żegnać z widzami i zapraszamy na następny odcinek.
Do widzenia.
Wywiad z Filipem Zielonką!
Do widzenia.
A teraz tylko twarz Filipa Zielonki. Bardzo bym prosił, bardzo bym prosił, bardzo bym prosił.
Dobra, kończ. Dobra, skończ.
Dobra, kończę. Dobranoc!